Niedaleko Placu Szczepańskiego mieści się wystawa poświęcona księdzu Jerzemu Popiełuszce. Nosi ona tytuł Dekalog. Na, na kilkunastu um, tablicach mieści się jego historia,
Nie.
przedstawiona właśnie
Nie.
w postaci dekalogu, czyli dziesięciu tutaj słów.
Bardzo chce na lody, to idziemy do
Miłość, świętość, wiara, męstwo, radość, solidarność, godność. Sama pamiętam proces księdza, proces e, e, osób, które zostały oskarżone o zamordowanie księdza w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. W październiku wydobyto jego zwłoki trzydziestego października, a niecałe dwa miesiące po pogrzebie przeprowadzono właśnie proces sądowy, w którym za jego zabicie skazano czterech funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Trwał on dwadzieścia sześć dni. Dwóch z nich otrzymało po dwadzieścia pięć lat więzienia, jeden piętnaście, jeden czternaście. Po kilku amnestiach niezgodnych z prawem zabójcy opuścili areszt odpowiednio po piętnastu, dziesięciu, czterech i pół i czterech latach.